Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku serii League of Legends i tak na szybko, bo szybko jest ze mną parówka, fistaszek,
Siema.
Siemanko.
facecik i przystojny Chuck.
Siema.
No siema.
I gramy Arama, nie pokazywałem wam lobby, bo Mirlis mnie robi w chuja. I tak to wychodzi właśnie. Pach, pach, pach.
O, fuck.
Znowu giniesz?
Znowu w pizdę dostajemy od jakichś śmieci jak rundę temu, ty.
Jo. Oni mają takiego bursta, że to jest nieporozumienie.
Jak Morgana cię złapie w klatkę, już po tobie jest.
Śpisz, śpisz, gryziesz piach.
To się nie dajcie łapać. No opluj mnie, kurwo.
Ale dobry żurek.
Też mam żurek. Lubię żurek.
Można nie lubić żurek.
Ja nie lubię.
Nie wiem. No i już wiesz.
No to jest niemożliwe, kurwa. Co mi wyjebał ten Garen?
O kurde.
Taki wpierdol dostawać, kurwa.
Ty gorszy niż w tamtej rundzie, co?
Przestań. Teraz mamy gówno nie czempiony.
No przecież ja ta Syndra nie ma damage'a w ogóle.
Ja mówiłem, oddaj.
Przestań.
<laughs> Aż sobie bekłem z wrażenia. Dzięki.
Zobaczymy.
No i nie daj się łapać.
Zabiję i ten, Boże. Barierę i healer.
Bo 2 kile. Kto zdobył 2 kile? Bo ja mam jednego w jakiś kurwa magiczny sposób.
Jasne, tak.
Zginiesz tam, śmieciu. Dobrze, double kill.
Ja.
Jestem potężny.
Czy już szósty, ja... Lol.
Ty lol. Ej, czemu to złożyłem? Jaki głupek ze mnie. No ale chuj, niech będzie. Patrz, nawet ja już mam szósty. Ci już mają siódme. <laughs>
Też mam siódmy.
Kurwa, patrzcie, jak już ich jebiemy po ryju. Sami.
Ta, no.
Slay,
Robię się pod full AD. Się wpierdolę spały, to 3/4 życia im wyjebie.
<laughs> Rób się jak kusza pod samym Bloodthirstery.
Dodaj nie ma.
No. A no, faktycznie. Wywalista to jest.
Kto co lubi przecież.
Ktoś śmie we mnie wątpić?
O.
<laughs> Czaku, to już nie jest Janna.
Cicho.
Jak nie, aury też ma. No, ty niż ma ósmy, ja mam ledwo siódmy.
Mi tu.
Ja nie wiem, co się dzieje, ale ja nie mogę skilli używać w ogóle, nie?
Idź w chuj, kurwa. Zdechnij, szmato.
<laughs> Nieładnie tak tyle przeklinać.
Nie ma szans, co ja tu mogę zrobić. Ja wpadnę, walnę pałką i... No.
Musisz się zacząć kręcić.
No, a dasz mi ulti za 20 sekund? Z chęcią.
No za 20 sekund ci dam.
115 sekund, kurwa.
Kurde, jaka klatka.
Jeszcze nie jest tak źle.
Kobeka. Biją kurwa potężnie.
No.
Paruwa i Czaku muszą tu ogarnąć dobrze. Dobra, lecimy kurwa w nich.
Co?
Nie było najgorzej.
Tylko nie użyłem kurwa itemu. Jezu, ja zawsze zapominam.
O lol, nie zdążyłem!
Quadra, ja.
Enemy quadra kill.
Co ona chciała?
Ten jaki kocur zabija nawet.
Mama, wlej mi zupy!
<laughs> Mamo, wlej mi zupy!
To nie ja. A musisz się drzeć?
Dobra, dobra. Tak wiem, że to ty. Mamo, wlej mi zupy. O Jezu, mam nawet tytuł na odcinek. <laughs>
<laughs>
Mamo, wlej mi zupy! Ty, ale facet.
O kurwa!
Nie bądź kurwa taki męski, o?
Nie chciałem wskoczyć, sam mi poleciał przyjeb.
Tak. Sobie pomyślała, jebnę im, tak?
Nie chciałem, wciskałem do tyłu, żeby szedł, a se poleciał kurwa do przodu przyjebana.
Noż bez jaj, ty, ja zawsze tą klatkę dostanę.
Oła, no to po mnie.
Mhm. Mamo, wlej mi zupy. Ja też chcę, ty, bez kitu. Zjadłem sobie żurek. Ale w piździuchę dostajemy, co?
Przestań, 9,25.
<laughs>
Ona ma taki range, że to jest po prostu kurwa nieporozumienie. O tak! Wypierdalaj może.
No jebani ty, wszyscy jakieś escape'y kurwa chyba mają oni.
Ale mamy wielkie gówno.
No bez kitu. Ty. Wielkie jo.
Był taki useless team, że to jest nieporozumienie. O przestań, ej, ta trucizna to mnie sama zjada.
Trzeba się jakoś sfokusować kurwa na tych szmaciarzów to.
Tak, sfokusować się na Kassadina.
Kassadin, kas...
Mhm.
A ja nie powiedziałem na Kassadina.
Pozdro. A na kogo ty chcesz się sfokusować? Oni wszyscy mają jakieś slowy.
Cassiopeia.
Albo jakieś escape'y przyjebane.
Na Cassiopeję bardziej.
Tak, Kasia ci rzuci ulti i jesteś w dupie.
No, wszystkich złapię, kurwa, weź. Ty jesteś, widzę, pozytywnie nastawiony dzisiaj.
Nie, nie lubię grać, jak mam useless kurwa postać.
No dobra, no to się wyluzuj i graj, to jest tylko aram.
Się pałę straszne.
I on się strasznie spina, wiesz?
Co tam lubisz, co robisz popołudniami, to mnie nie interesuje.
Niech każdy coś bije.
Tu graj. No dobrze, to po prostu czekaj, kurwa, jakoś to postoimy chwilę i zaraz to ogarniemy, ty.
Co, wbijamy jakoś? Bo lepszy poziom.
Spozycjonuj się dobrze, oni mają 26 fragów, kurwa, patrz, ty.
No, ja mam aż dwa.
Ja bym proponował już wbijać, bo inaczej to nas zaharasują.
I 8 deadów. No to kurwa chodź, chcesz wpaść, to chodź. No i macie, kurwa, teraz ich zabijcie, ty. Chciałeś wpaść.
Okej.
Uhuhu.
Patrz, no to system masz.
No.
Ale ja mam gównianą postać, ja pierdolę.
Masz lepszą niż ja.
Nie powiedziałbym.
Trzeba było mi ją dać, ty. Oni cwaniaka zgrywać w lobby. Jeszcze go dojeb.
No jeszcze mnie dopadł, nie?
Zdechnij.
Bez kitu i teraz już ich mierzymy, nie?
No i w ogóle jeszcze Cassiopeia mi ukradli, ja mam 0 killi, nie?
Paruwa 08. <laughs> Na kozaka kiełbasa.
Fajnie.
Ten kurwa co robi? Ten co dostał. To Sona co kurwa bije, ty.
No.
Dobra, sorry, już jestem.
Ten chyba kupę robił, ty.
Nie, telefon miałem.
Zupa ci mama wlewała. Jezu, ale oni nas miażdżą. Po prostu nas miażdżą.
Nawet w teamfightach nie mamy szans. I znowu tak by the way jesteśmy bez tanka, nie? Zamiast tego Wukonga może trochę przytankować, to...
Bez sensu.
To z grupą pod namiona.
Bez sensu i chuj.
Daje radę czy nie?
Co?
Nie wiem, zobaczę zaraz. Dostał ze dwa fragi, to może coś bym zrobił. O tak, mhm. Ile oni mają silence'ów? Raz, dwa.
O, daj.
Wszyscy na jakim lowie.
Zabiłem, kurwa.
O, nice.
Jest, mam fraga. LOL.
Mój ult nie zdążył się skastować z mną rzecz. Dobra, Berlin.
No kurwa! Bez kitu, lecę i się nic nie dzieje.
Dobra, worth it.
Chuj, kobieta.
Stakuj łezkę, mimo że nie żyjesz.
Już mam wystakowaną.
Szybko.
Kurde, nie wierzę.
Jak ona cię zabiła?
Trucizna gdzieś musiała leżeć, kurde.
Ten kurwa po truciźnie chodzi. Taki naćpany. Dobrze, Krystian. Twoja taktyka widzę dalej działa.
O, wszystkie chyba złapałeś.
Dzięki. <laughs> Taka taktyka, wiesz, o co chodzi?
No chcę ją podkręcić, że ona niby jest pro, nie? A tak naprawdę ją daje.
Po co mają inni łapać, jak to teraz ja złapałem?
No widzisz, łapiesz taktykę. Ona jest dobra, nie?
Ja pierdolę, co oni robią z nami? Tym talonem to się chyba naćpałeś trochę.
<laughs> Co ty chcesz?
Kurwa jebana, co mi wyjebało? A, Kasia. Kasia P.
Kasia Peja, Rychu Peja. Dobrze, Krystian.
Yeah.
<laughs> Jeszcze i ściany na ryj życiu.
Idealnie szła wzdłuż jej do tego.
No nie! Kurwa, to ci...
Znowu.
Jeden krok! Ona net butów nie miała, ja jedynki, ja mam dwójki, kurwa.
Freljord.
Patrz, przeżyje.
Jakie to jest kurwa useless.
O, zabij.
Uj, zdechła.
Widzicie? Zaraz ich tu dojebiemy. No spokojnie, panowie.
Już ich powoli ciśniemy. Było 6 do 26, jest 23 do 40.
Odrabiamy.
Powoli, ale tak. Tylko on musi tego Wukonga stankować i tyle, no i wszystko będzie w miarę spoko. No dobrze, Krystian, umie, nie umieraj, nie umieraj.
Boże, silent.
Otóż to pało.
Wieczny.
Tak.
Ty głupia kurwo.
Szmata, co nie?
No, bez kitu nie lubię takich rzeczy. Tak, kurwa, Rychu Peja.
O, zabił mi klona!
Rychu Peja, Cassiopeia, ty.
O kurde, jaki damage!
Ale mi to wyszło.
A. Ja.
O Jezu, czy ja tak bekam? A, parówkę ja.
Leżysz.
O, położył się, gwałcimy go.
No, teraz ja.
Facet, leżysz.
No i tak bym zdechł.
No i tu tyle HP mają jebańce, to jest głupie.
Tu mi jakieś kurwa pot mam.
Ja to się boję w nich wpaść nawet, kurwa. Jebnij ulta, kurwa, kartus. Tak dla zabawy.
Kaktus ult! Mogłeś sobie revive'a wziąć.
No mogłem. Nie pomyślałem.
Byłoby w chuj zabawnie.
Wiesz co, gdybym wiedział, że tak dostaniemy, to bym sobie wziął, żeby było zabawniej.
<laughs> Żarciki, żarciki.
Mhm.
Wlatujemy w nich?
No, to wlatujemy!
No.
To już wleciałem.
No jak mi zmietli! <laughs> Nawet sekundy nie żyłem, ej.
Ja umrę i chuj.
1500 plus 500, 10 sekund.
Patrzcie, ile mu HP.
Wyhealuj się.
A mi 2200 obrażeń w 6 sekund.
Co ona cię zniszczyła?
<laughs> Ona strasznie dużo robi.
Co ci krzywdy zrobiła?
Wiedziałem, że to kurwa tak będzie. To się za każdym razem tak samo kończy. Głupia kurwa z shieldem. <clears throat>
Nie dobra.
Ale patrzcie, już brakuje nam tylko 20 fragów. <laughs>
Tylko.
I dwóch towerów i inhibitora.
Mają ociupkę więcej hajsu.
O kurde.
Siema.
Jezu, i po chuj wy tam tak się wypchacie w dwójkę. I to jest właśnie głupota.
Bo to są fistaszki i faceci.
I to jest głupota, bo i myślicie, przez co właśnie przegrywamy? Przez takie głupie akcje, że we dwóch idziecie w czterech.
Trzeba.
Nie trzeba.
To jest aram.
Bo, no tak, ale chodzi mi o to, że on spina dupę, że przegrywamy, a przegrywamy przez to, że głupio robi.
Przez to, że mam głupią postać.
Przez to, że głupio nią grasz.
Nie lubię, no nie lubię grać Wukongiem, jest chujowy.
No dobrze, rozumiem, ale to nie znaczy, że musisz tak latać.
Bo jej wyjebałeś kulką w twarz.
Ja pier...
Zobacz, co Kasja robi. Q, E i chuj, i śpisz.
No.
Gryziesz piasek.
Niestety nam dostali lepszych czempów i tyle, no.
Dużo lepszy. My nie mamy ani early game'u, ani late game'u. Nawet middle game'u nie mamy.
Weź znasz.
Tak.
Ja pierdolę, ja nawet nie wiem, co mam z nimi zrobić.
<laughs> Jaki? Nie.
Jaki zasięg widziałeś?
Kurwa tam ty. Nic im nie robię totalnie, zero damage'u ty. 20 minut odcinek, całkiem spoko. Przynajmniej się będzie mało renderował. <laughs> Czy szybko. Widzicie?
A.
Mówiłem wam, że jak nagrywam, to aramy to są chujowe, a jak nie nagrywam, to są kurwa mistrzowskie. Teraz jakbym wyłączył nagrywanie, byśmy to wygrali.
Niemożliwe. Sona taką krzywdę robi, że ja jebie. Ultuj!
Nie mam.
Lol. Zabił ją.
Jebany kozak. Koniec, zrobiłem fraga. Także dziękuję niby za oglądanie, chociaż ta runda była chujowa i razem ze mną był Krystian,
Siema.
Karol, Facet
Nara.
Siema.
i Czaku. Cześć.
No.